Od czasu do czasu mamy okazję testować samochody, które na długo pozostają w pamięci. Tym razem serca nasze podbił Stralis Natural Power, czyli flagowy pojazd ze stajni Iveco, zasilany sprężonym gazem ziemnym. Paliwo to dzięki niskiej cenie i ekologicznemu charakterowi jest coraz popularniejsze w Europie. Jego zalety doceniają szczególnie użytkownicy samochodów dystrybucyjnych i komunalnych. Podstawowym znakiem rozpoznawczym samochodów zasilanych CNG są pakiety zbiorników gazowych. W naszym przypadku były to dwa zestawy po 4 zbiorniki o pojemności wodnej 720 litrów, zdolne pomieścić 180 m3 sprężonego gazu pod ciśnieniem 200 atmosfer. Zbiorniki wykonane są ze stali. Aby zapewnić pełne bezpieczeństwo, grubość ich ścianek wynosi około 4-5 mm, dzięki czemu wytrzymają nawet ciśnienie 300 atmosfer. Za pośrednictwem dwustopniowego reduktora rozprężony gaz ziemny trafia do wtryskiwaczy, które dawkują paliwo do cylindrów. Sercem Stralisa jest 330-konny silnik z rodziny Cursor 8 o pojemności ponad 7,5 litra. Ten rzędowy sześciocylindrowy silnik z czterema zaworami na cylinder można porównać do klasycznej jednostki benzynowej. Zmniejszono stopień sprężania, a w miejsce wtryskiwaczy oleju napędowego wstawiono świece zapłonowe. Wałek rozrządu mieści się w głowicy. Wtryskiwacze gazowe zamontowano podobnie jak w instalacjach LPG na kolektorach ssących tuż przed cylindrami. W układzie wydechowym znalazła się sonda lambda, dbająca zarówno o skład mieszanki, jak i spalin. Znalazł się także katalizator potrójnego działania, eliminujący z gazów wydechowych składniki trujące, tlenek węgla, węglowodory oraz tlenki azotu. Silnik spełnia normę EEV, czyli pojazdu przyjaznego środowisku. Zmieniona charakterystyka silnika sprawia, że styl jazdy gazową ciężarówką jest bliższy jeździe na benzynie. Katalogowa moc maksymalna dostępna jest przy 2000 obrotów na minutę. Nieco niższy niż w dieslu, bo wynoszący 1300 Nm maksymalny moment obrotowy, dostępny jest w zakresie od 1200 do 1785 obrotów na minutę. Silnik trzeba nieco wyżej wkręcać na obroty i częściej sięgać do lewarka. Jazda na gazie, mimo niższej mocy silnika, ma swoje zalety. Przede wszystkim jest wyraźnie tańsza. Za przejechanie 100 km zapłacimy około 90 zł, a nie 170 jak dieslem. Auto porusza się ciszej i nie emituje cząstek stałych z rury wydechowej. Iveco Stralis CNG jest bardzo ciekawą propozycją dla wielu firm transportowych chcących obniżyć koszty eksploatacji taboru. Mimo niechęci części użytkowników, pojazdy na gaz ziemny będą coraz powszechniej użytkowane. Jest to trend przychodzący do nas z zachodu. Jedynym ograniczeniem rozwoju branży CNG w Polsce jest mizerna infrastruktura.
30 stacji tankowania tego gazu w prawie 40-milionowym państwie to liczba wprawiająca, delikatnie mówiąc, w zakłopotanie.